Siema, zanim zrobimy wstęp do specjala, chcę wam powiedzieć małą ciekawostkę. Mianowicie jesteśmy teraz na przesiadce w Singapurze, znaczy mamy jeszcze 9 godzin, żeby dolecieć na Bali i przez te 9 godzin stwierdziliśmy, że no zwiedzimy to, co się tutaj dzieje. I słuchajcie, rekord świata, na nieświadomca <laughs> zamówiliśmy browar i to piwko kosztuje 45 zł. Także my sobie podziękujemy za zwiedzanie Singapuru i lecimy do wstępu.
Patrzcie, mamy pierwsze zwierzę. Gekon. Ale taki, powiem wam, dość oswojony osobnik, bo zazwyczaj bardzo uciekają. O, cyk, cyk, cyk. Nie ma go. Spójrzcie, jaka piękna. To chyba jest rzekotka. Nie wiem, ale jest prześliczna. Dość duża, z 7 cm ma. Siedzi w bezruchu i liczy na to, że po prostu sobie odejdę. Niemniej naprawdę wygląda super. Może mi się uda wam ją pokazać od góry. O, i skoczyła. No już jej nie ma niestety. Ale była naprawdę przepiękna. Słuchajcie, mamy pierwszą heteropodę. Siedzi sobie tutaj. No i czeka na ofiarę. Podrostek, jest dość mała. Ło, skoczyła mi na palec, ale się zląkłem. O fuck. O shit, ej, aż mnie ciary przeszły. Nie wiem, gdzie ona teraz jest, ale to było przerażające. W sumie mogłem się spodziewać tego, że jak podłożę palec, to na mnie skoczy. O shit. Zobaczcie, tutaj mamy ropuchę. Dość ładnie wyglądającą swoją drogą. Natomiast nie ona przykuła moją uwagę, tylko ptaszek, który się ukrywa w drzewach. Zobaczcie. Widziałem z chłopakami tego ptaka w Tajlandii. No niestety nie mam bladego <laughs> pojęcia, co to jest za gatunek, ale to jest takie świetne, że on się ukrywa tutaj w krzakach. Jejku. Troszkę się zdenerwował chyba, że mu świecę w oczy i to tak bardzo, kiedy on sobie spał. Dobra, ptaku, nie stresuję cię. No kochani, mamy pierwszą nefilę. Nie wiem, czy uda się ją złapać. O, właśnie jest tutaj. Wysokość około 2,5 metra nad ziemią. Jeśli chodzi o jej wielkość, to w sumie jest jeszcze młoda, bo ma jakieś na oko 6 cm w rozstawie. Ale fajnie, że ją tutaj znaleźliśmy. To jest bardzo dobry znak. A swoją drogą spójrzcie na te gigantyczne bambusy. Są ogromne. Zobaczcie, znalazłem coś pokroju chyba naszej polskiej ryjówki. Tylko że no jest jakieś 4-5 razy większe. Naprawdę bardzo duży. Postaram się go trochę przypędzić. O, jaki jestem. O, jaki szybki. Dobra, już go nie ma.
Spójrzcie na tę gąsienicę. Mamy tutaj gigantyczną ich kolonię. Jedne większe, drugie mniejsze. No ale jest ich strasznie wiele. Siedzą na swojej pajęczynie, którą wytworzyły. No i nie wiem, co z nich wyjdzie. No ale siedzą na tym drzewie. W ilości bardzo dużej. Jesteśmy właśnie w Małpim Lesie. Cholernie komercyjny. Ludzi jest bardzo dużo. Serio, bardzo dużo ludzi. Ale już trudno. Chcę wam pokazać te wszystkie posągi, które oni tutaj robią z kamienia, bo to robi niesamowite wrażenie. To jest wielki kamienny wąż. A tu są liany. No i ludzie, wiadomo. No ale ludzi się nie da uniknąć czasem. Niemniej bardzo spoko, a jeśli chodzi o poziom dzikości w ogóle teraz terenu na Bali, to jest jakiś żart. Nie ma dzikich miejsc, nie ma dzikich lasów, nie ma dzikich łąk nawet. Każdy centymetr jest zagospodarowany. O, patrzcie, jest początek węża, znaczy smoka. O, on był fontanną. Nieźle. I słuchajcie, właśnie ta małpa po prawej stronie podeszła do tej po lewej, podniosła jej ogon i zaczęła wąchać tyłek. Spadło ci? Chcesz inny kamień? Weź ten.
O, jak ładnie wzięła.
Co robisz?
Wskrzeszę ogień, nie widzisz?
Chcesz?
Fajnie.
No słuchajcie, idziemy do zbiorowiska ludzi, ale tym samym również małp, bo obstawiam, że jedno się rozumie przez drugie. A, jest feeding time. Jaki malutki. Ojej. To jest mamusia, ale patrzcie na tego dzieciaczka. A, dobra, luz, spoko. Co wyczytałaś?
Tam, że nazwa tego miejsca znaczy trzy drogi, żeby znaleźć duchową i fizyczną drogę.
O, jakie nudy, nie wrzucę tego. Patrzcie na to. Wow. O, jak to się tam ciągnie. Bardzo przyjemnie.
Stanę tutaj, bo małpa jest na barierce, nie?
Aha. Korek, bo małpa. Ja już mi się ich nie chce nagrywać, bo za dużo ich jest. Wszędzie są małpy. Te toczą walkę właśnie. Słuchajcie, właśnie sobie wyjąłem tunel z ucha, bo mi się małpa do niego dobierała.
Cię obsika zaraz.
Idź do Ani.
O kurwa, to jest ona? Myślałam, że to ty mnie klepłeś.
O, to się zacznie iskanie teraz. Dobra, ziomeczki, kończymy tą nagrywkę. Ty złapała mnie. Złapała mnie. Ty nie masz wargi w ogóle. Dobra, ziomek, kończymy tą nagrywkę z Małpiego Lasu. Było spoko, ludzi w cholerę, ale ogólnie bardzo pozytywnie. Ej, słuchajcie, jesteśmy w kawiarni właśnie i pan posiada łaskuna palmowego. To jest luwak, lawak po polsku. I to są te zwierzęta, które zjadają kawę, no ale jej nie trawią i potem właśnie jest najlepsza kawa na świecie. To właśnie od nich, ale jest po prostu tak kochany. Jaki jestem super. Chcesz podgryźć mnie? Ała, ała, nie tak mocno. No przepiękne stworzenie, naprawdę. Pierwszy raz w życiu widzę je na oczy na żywo. Występowanie głównie Azja. Gdzie? Filipiny?
Od Indii do Filipin.
Od Indii do Filipin. I również Chiny.
Również Chiny.
I jeszcze z ciekawostek, jak czują się zagrożone, to też potrafią wydzielać śmierdzącą substancję, jak skunksy. Jejku. To jest jak taki piesek trochę. Ja. Jaka długa ona jest. Dobra, ziomeczki, mamy noc. Ja jestem, można powiedzieć, w jedynym dzikim kawałku zieleni tutaj w tym miejscu na Bali, gdzie jesteśmy. No i jest pierwsza nocna zdobycz. Wąż. Co lepsze, węża gryzie mrówka. Niestety nie wiem, co to jest za wąż. Nie ma nikogo, kto się zna na wężach przy mnie. Więc no, nie wygląda na bardzo jadowitego, no ale obstawiam, że jest warunkowo jadowity. Niesamowity. Zauważył mnie i zaczął na mnie patrzeć. O, spójrzcie, jak fajnie go tam widać. No to ma z 60 cm lekko. Ło, patrzcie, co podleciało do mojej lampy, k***a.
Idź stąd. Najgorzej mam. Powiem wam, że tak po cichu nieśmiało liczyłem na to, że spotkam tutaj węża. No i jest. Cholera. Żaden z moich kumpli, którzy się znają na wężach, nie odbiera teraz. Dobra, ziomeczki, mam info. Przed wami Boiga deronofila. Jest to wąż warunkowo jadowity, w sensie jest tylnozębny, ma zęby jadowe z tyłu szczęki. Nie zabije człowieka, ale z tego co mi wiadomo, to ukąszenie jest bardzo nieprzyjemne. No ale już wiemy, że jest to bojga i rzeczywiście teraz jak Dawid i Janek, których pozdrawiam, mi powiedzieli, że to jest bojga, no to widać trochę po tej głowie. No ale najlepiej, że już wiemy, co to jest na żywo teraz, właśnie teraz. No i kurczę, ja bym ją troszkę postarał się wypłoszyć w takim razie tam z tyłu. Nie wiem, na ile ona mi pozwoli, ale fajnie by było zobaczyć, jak się rusza. Szturchnę ją bambusem. Nic złego jej się nie stanie, jak ją szturchnę. Stres to dla węża żaden, zważając na to, że żyje w naturze. A po prostu strasznie chciałbym zobaczyć, jak ona się rusza. Albo czy na przykład jest agresywna. No jesteś piękna. No jaka majestatyczna. Kurczę, chciałbym jej pomóc i odczepić tą mrówkę, ale akurat nie mam pensety. Ale to ona jest młodziutka, wiecie? Dobra, uciekaj mała. Dobra ziomy, ja dzisiaj kończę. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że uda mi się znaleźć tak fajne, dzikie miejsce w tym miejscu, bo naprawdę każdy obszar tutaj jest zagospodarowany przez człowieka. Także ja kończę, widzimy się jutro.